Jeszcze do kwalifikacji możemy wybierać swoje drużyny F jeden Fantasy i właśnie tym się dzisiaj zajmiemy, omawiając sobie trochę to, jak ja widzę sezon dwa tysiące dwudziesty czwarty. Na ten moment zostało jeszcze jeden dzień i piętnaście godzin, ale w momencie, kiedy Wy to oglądacie, zostało tego czasu już trochę mniej, ale macie czas na zatwierdzenie swoich zespołów i jeszcze do kwalifikacji. Przy tym wszystkim chcę trochę omówić sobie ten sezon i powiedzieć to, jakie ja mam osobiście predykcje po testach przedsezonowych i po tym, co już zdążyliśmy zobaczyć. A więc zaczynając od pierwszego kierowcy, tutaj sądzę, że wybrać trzeba tylko, jest jeden słuszny wybór i musimy wybrać Maxa Verstappena, ponieważ Max Verstappen jest po prostu obecnie najlepszym kierowcą w najlepszym bolidzie. To, co tłukłem przez cały zeszły rok, nie zmienia się cały czas i czekamy tylko na to, aż będziemy weekend weekend znów słyszeć hymn Holandii. Mimo to, że Red Bull sądzę, że nie będzie aż tak dominujący jak w zeszłym sezonie. Wydaje mi się, że wygrają około, nie wiem, piętnastu do osiemnastu wyścigów, co wciąż jest absurdalną ilością. To jednak w tym wszystkim Max Verstappen sądzę, że dość lekko zdobędzie Mistrzostwo Świata i zdobędzie w tym samym swój czwarty tytuł. Jako drugiego kierowcę wybierzemy sobie Lewisa Hamiltona, który moim zdaniem po pierwsze, według mnie w tym fantasy naprawdę jest bardzo opłacalny, jest tańszy niż Lando Norris i uważam też, że dowiezie znacznie więcej punktów niż Lando Norris. Mimo tego, że McLaren momentami był szybszy niż Mercedes w zeszłym roku, pamiętać musimy o jednym. Mercedes po pierwsze zastosował kilka niezłych poprawek, przynajmniej tak się zapowiadają, a do tego wszystkiego Mercedes jest zespołem fabrycznym i mają jednak oni trochę więcej do zrobienia, trochę więcej mają możliwości niż McLaren, który jako zespół konsumencki boryka się obecnie ze wszystkimi upośledzeństwami wynikającymi z tej koncepcji, jaką narzucił im wcześniej Mercedes. Dodatkowo jakbym miał generalnie przewidywać, który z kierowców skończy najwyżej, jeśli chodzi o kierowców nie będących kierowcami Red Bulla, stawiałbym tutaj na spokojnie właśnie na Lewisa Hamiltona, który cały czas jest w bardzo dobrej formie, jest naprawdę w gazie. Przed transferem do Ferrari będzie chciał trzymać się w dobrej formie, on nie może sobie odpuścić tego sezonu, bo przecież za rok jestem w Ferrari. To nic, Lewis Hamilton musi trzymać bardzo wysoki poziom, bo będzie miał naprawdę mocne wyzwanie w postaci Charlesa Leclerca, który niestety nie dowodzi na ogół aż tak jak powinien ze względu na słabą formę typowo wyścigową. Leclerc jest chyba najszybszym kierowcą, jeśli chodzi o kwalifikacje, aczkolwiek jeśli chodzi o wyścigi, no to niekoniecznie. Zostało nam jeszcze pięćdziesiąt milionów, czyli wydaliśmy tak naprawdę połowę budżetu na głównych dwóch kierowców, którzy nam będą punktować. I zanim przejdziemy dalej i wybierzemy tych takich, powiedzmy, średnio droższych kierowców, to w sumie przeszedłbym sobie do tych najtańszych i tutaj strzelił w takie trochę niespodziewane może, yy, niespodziewanych trochę kierowców, niespodziewane wybory. Yy, Visa CashApp R B, yy, zwał jak zwał, to będzie w ogóle ciężka zabawa z tym, naprawdę nawalone sponsorów strasznie do nazwy. Zespół Orlenowski, nawet widzimy tutaj na zdjęciach, przybliżymy sobie, a nie możemy przybliżyć, bo to apka. Mniejsza. Sądzę, że Daniel Ricciardo jest tutaj całkiem dobrym wyborem, za dziewięć baniek naprawdę daje nam całkiem sporo jakości i może nam sporo punktów tutaj wnieść. Szczególnie, że ten model bolidu, który będziemy widzieć w następnym sezonie, będzie bardzo dużo czerpał z zeszłorocznego Red Bulla.
Dzięki czemu ten bolid, okej, on nie wejdzie do walki o najwyższe cele i nie będzie się bił z Mercedesem czy Ferrari, ale sądzę, że spokojnie o punkty w tej takiej w tym takim środku stawki, faktycznie taki dół środek bardziej z Alpine, Williamsem i tak dalej, z Astonem, to oni się będą bić, bo Aston na razie przynajmniej po testach nie zapowiada się zbyt dobrze. No i teraz tak, tutaj teraz zaczynam mieć powoli zagwozdki, ale patrząc sobie po cenach, to możemy całkiem grubo polecieć. Mamy czterdzieści jeden milionów. I w sumie, jak tak patrzę, moglibyśmy pójść w Pereza, który jest w stanie sporo napunktować, bo to jest jednak Red Bull. Z drugiej zaś strony, czy ja tego chcę? Um, kurde, z drugiej strony czemu nie? W sumie moglibyśmy tak czy siak wziąć tego Lando Norrisa, ale wtedy zostanie nam tylko szesnaście, tfu, osiemnaście milionów, przepraszam. I moglibyśmy wziąć Carlosa Sainza na przykład. Czyli tak, albo decydujemy Lando oraz Sainz, a no, kurde, no Lando będzie ładnie punktować w sumie. A Sainz jest trochę stabilniejszym kierowcą niż Leclerc i uważam, że Sainz znów pokaże się nam z bardzo dobrej strony, więc szczerze właśnie w to pójdziemy. Także chciałem początkowo nie brać Lando Norrisa, dlatego że po prostu Lewis Hamilton jest lepszym wyborem, ale skoro możemy wziąć zarówno Lando, jak i Carlosa Sainza, to spokojnie bym w to uderzał. Co prawda jeszcze ciekawą opcją mógł być na przykład Fernando Alonso, ale tak jak już mówiłem wcześniej, Aston Martin nie pokazuje się z najwybitniejszej strony, przynajmniej na razie w testach. Zresztą Fernando Alonso wypowiadał się po testach, że tak naprawdę dziewiętnastu kierowców już wie, że oni tego tytułu nie wygrają, nawet nie będzie co się bić o ten tytuł. Także przykra rzeczywistość, ale zgadzam się jak najbardziej z tym stwierdzeniem. Sądzę, że Max dość gładko sobie ten tytuł zgarnie, bo Max po pierwsze jest w totalnym sztosie i Red Bull też jest w totalnym sztosie. Adrian Newey pokazał kolejną odsłonę Red Bulla, odjeżdżając znów konkurencji, pokazując, że dobrnęliśmy do limitu poprzedniej koncepcji, więc musieliśmy koncepcję zmienić, bo inni będą nas kopiować i się będą zbliżać. I w ten sposób Red Bull odjeżdża wszystkim jeszcze bardziej. No dobra, udało się wydać. A, poczekajcie, poczekajcie, bo ja jestem głupi. Poczekajcie, bo ja jestem głupi. I zdaję sobie właśnie sprawę, że zespoły też się w to wliczają. Dobra. To wywalamy w takim bądź razie Lando Norrisa. Carlosa Sainza na razie zostawimy. Zobaczymy, ile tutaj nas kosztują zespoły. Red Bull Racing bardzo wysoko. Ehm, też nie ma co się chyba moim zdaniem dublować. E, także co? McLaren, ale McLaren nam cały budżet zje. To Carlosa Sainza też musimy wyrzucić. E, Okej, <laughs> trochę przegiąłem, bo zapomniałem, że na konstruktorów mamy też ten sam budżet. A że trzeba się pomieścić, bo jednak wydatek na Maxa i na Lewisa jest bardzo duży. Więc zacznijmy sobie od tych konstruktorów. I tutaj sądzę, że teraz tak, McLaren dość sporo kosztuje, Ferrari kosztuje mniej. I to Ferrari sądzę, że będzie fajną opcją do wzięcia, jeśli chodzi o punkty.
I zostają nam dwadzieścia dwie bańki. Oj, chyba trochę przegiąłem, biorąc i Maxa, i Lewisa, może być ciężko. Ale dobra, polećmy w to. Weźmy R B, tak jak wcześniej mówiłem. I zostało nam bardzo mało tego budżetu, za czternaście niecałe milionów. Czy my coś tutaj jeszcze uchylamy sensownego? Możemy wziąć Yukiego na przykład, albo Gasly. Um... Okej, sądzę, że Alex Albon jest tutaj spoko opcją, tylko że jak weźmiemy Albona, to też za dużo nie podziałamy. Ajajaj. Ajajaj. Dobra. To tutaj trochę, trochę przestrzeliłem, ale okej, zrobimy to w ten sposób. Weźmiemy na pewno Alexa Albona, bo Alex Albon popunktuje całkiem ładnie i podmienimy tego Ricciardo na kogoś tańszego, niestety. Yy, chociaż Ricciardo uważam, że z tą formą może mieć lekkie problemy, dlatego że Daniel Ricciardo yy, nawet jak w tym Alfa Tauri jeździł w zeszłym sezonie, to niekoniecznie radził sobie najwybitniej i potrafił przegrywać to z Yukim, chociaż ostatecznie punktów troszkę zdobył. Yy, No więc tak, mając teraz piętnaście przecinek dziewięć miliona do dyspozycji, jesteśmy w stanie tak naprawdę wziąć, nie wiem, dwóch kierowców Alpine, albo Yukiego i jednego z kierowców Alpine. Widzę, że wielu graczy tutaj wybierało Gasly'ego, zresztą bardzo wielu graczy wybierało Ricciardo, tak jak mówiłem, bardzo fajne value. Poniosło mnie z tym Hamiltonem i z Verstappenem, zdecydowanie. Zdecydowanie mnie poniosło, nie, po, mnie poniosło. Weźmy Ocona, ja bardzo go cenię jako kierowcę, uważam, że Ocon jest w stanie być lepszy od Gasly'ego, aczkolwiek zeszły sezon pokazał, że to bardzo podobny poziom był między tymi dwoma kierowcami i sądzę, że ten sezon również będzie wyrównany między nimi. Jedyne co to Alpine naprawdę nie popisało się w testach i jako zespół fabryczny totalnie nie dowożą tego, co powinni dowozić. No i co? Zostaje nam ostatni kierowca do ośmiu milionów i sądzę, że tu chyba nie ma co się dłużej zastanawiać i chyba po prostu musimy wybrać Piera, e, tfu, Piera Gasly'ego, e, Yukiego Tsunodę, chociaż Gasly też by nie był zły, ale sądzę, że Yuki może dowieść więcej. Trochę zaryzykujmy. E, Okej, nie jest to może najbardziej optymalna <laughs> drużyna. E, I no turbo graczem będzie oczywiście Max Verstappen. Okej, ta drużyna może nie wyszła mi najsensowniej i jak zawsze w takich grach fantasy ja gdzieś tam zawsze przestrzelę i potem punktowo nie wypadam najlepiej. Sam nie tworzę żadnej ligi fantasy aktualnie, bo trochę za mało was tu jest na tym kanale. Aczkolwiek jakby byli chętni, spoko, mogę taką ligę utworzyć, żebyśmy pograli sobie razem, pewnie dołączę do jakichś publicznych lig i może będziemy sobie podsumowywać moje wybory przy podsumowaniach wyścigu. Teraz tak jeszcze dodając trochę a propos tego, czego się spodziewam po tym sezonie. Spodziewam się trochę więcej walki z przodu. Spodziewam się, że mimo tego, że Red Bull z nową koncepcją będzie wciąż dominujący, to będzie troszkę mniej dominujący niż w zeszłym sezonie, a przynajmniej szybciej ta różnica będzie się spłycać, bo wydaje mi się, że w pierwszym wyścigu wygra zdecydowanie Max Verstappen. Jeśli chodzi o pozostałych kierowców, to tak jak już mówiłem, za Red Bullami najlepszym będzie kierowcą Lewis Hamilton. McLaren uważam nie dojedzie aż tak, jak ludzie go hypują, bo wiele osób ma wrażenie, że nie wiem, McLaren będzie jakąś wybitną siłą.
Wydaje mi się, że McLaren skończy maksymalnie na trzecim miejscu w generalce, a nawet lekko w to powątpiewam, bo jednak Ferrari pokazało się z bardzo ciekawej strony na testach i sądzę, że Ferrari i Mercedes to będą te zespoły, które będą walczyć o drugie miejsce w konstruktorce. Jednak są to zespoły fabryczne i musimy na to po prostu brać poprawkę, że te, te zespoły właśnie będą najbardziej solidne. Jeśli zaś chodzi o ten taki tył stawki, no bo tam wiadomo, że za tymi zespołami się jeszcze przemieli trochę Aston Martin, to tak naprawdę Alpine sądzę, że trochę może nie dowieść w tym sezonie i R B może bardzo pozytywnie zaskoczyć. Zresztą sądzę, że Williams też się może pokazać z ciekawej strony i totalnie nie zdziwi mnie to, jeżeli Alpine skończy na miejscu siódmym w tym sezonie, co byłoby nie lada rozczarowaniem, no bo jest to zespół fabryczny, mają bardzo solidny skład kierowców, a jednak jest to wysoce prawdopodobne moim zdaniem. Także cóż, te predykcje sprawdzimy sobie może później, sezon zaraz pokaże. Tak naprawdę już w sobotę wyścig. Pamiętajcie o tym, że wyścig jest wyjątkowo w sobotę, a nie w niedzielę ze względu na Ramadan. Podrzucajcie swoje wybory w F jeden Fantasy w komentarzach. Widzimy się niedługo. Cześć!